Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku jubilatem jest gracz o niku Rozkomat. Witam Cię, Rozkomat.
Tak, zgadza się, jestem Rozkomat, witam wszystkich bardzo serdecznie, ciebie również witam, Faja.
Przez ostatnie 2 dni oglądałem serię filmów X-Men, gdzie bohaterem, jednym z głównych bohaterów jest Wolverine, czyli tak zwany Rosomak, a ty jesteś Rozkomat. Coś podobnego.
No
Aha, no.
jest podobieństwo, ale to jednak to nie to. A może
A co to jest Rozkomat?
powiem, miałem na początku kiedyś nick, taka mała geneza mojego nicku, miałem kiedyś nick bardzo do mojego imienia, praktycznie to było imię, tylko miało więcej liter po prostu. I postanowiłem być bardziej anonimowym i po prostu zrobiłem jakby fuzję tego imienia i przy okazji jeszcze mojego nazwiska i wyszło coś takiego.
Mhm. Dobra, to nieważne. Nie chcesz się ujawniać, więc nie.
No, wolę być anonimowym zawsze.
Gdzieś tam jest pokazane twoje imię i nazwisko w tym Rozkomacie, nie?
Tak.
Dobra, dzisiaj rozegrasz ze mną w Plutonie swoją 33 333. bitwę. Drugi jubileusz to jest 666 bitwa. 666 bitwa na bardzo fajnej zabaweczce drugotirowej PZ2.
Tak, zgadza się. To jest dwójeczka, miła zabaweczka.
Okej.
Nic dodać, nic ująć.
To zaraz, akurat też posiadam PZ2, tylko że na niej w ogóle nie gram. Nie wiem, czy 2-3 bitewki rozegrałem i koniec. Zobaczmy, czym ty w ogóle lubisz grać i wychodzi na to, że ty lubisz grać wszystkim, bo dużo bitew masz artami, dużo masz TDK-ami, dużo masz lightami, wręcz można powiedzieć proporcjonalnie niezbyt dużo ciężkimi medami w porównaniu do tego, ile lightów na przykład jest w grze i art.
Tak.
Cóż tak właśnie lubisz tymi lightami, artami i TDK-ami też pogrywać?
A na początku to wynikało z tego, że przez 32 tysiące bitew, tak około, grałem na komputerze, który miał maksymalnie 20 FPS-ów na minimalnych i z początku nie mogłem zdecydować się na żadną z linii i wybrałem francuskie, bo tam patrzyłem potem i miał najlepszą penetrację, to jako że słaby komputer i słaba ta szybkość, to warto mieć chociaż dobrą penetrację. I tak grałem, grałem i tak w końcu nauczyłem grać się jakąś artylerią i zacząłem grać cały czas artylerią, a potem jakoś tak się poskładało, tak się złożyło, że zacząłem grać w końcu wszystkim a najbardziej TDK-ami. Dopiero jakiś czas temu zacząłem bardzo dużo grać ciężkimi pojazdami i zrobiłem całą linię ISA 7, tam zacząłem jeszcze inne robić linie, no i tak się jakoś złożyło, że wszystko jest tak prawie równomiernie. Jak na ilość pojazdów w grze, no bo i tak najwięcej mam na czołgach ciężkich.
Mhm. A ile masz pojazdów w swoim garażu?
W swoim garażu posiadam, z tego co pamiętam, 40 coś, ale oczywiście większość to są pojazdy, które na przykład dostawało się w różnych eventach, drugopoziomowe oraz jakoś tam trzeciepoziomowe też mam. Jedynym chyba czołgiem, nie. I jeszcze jak czołgi premium oraz takie chyba najprzyjemniejsze dla mnie pojazdy oraz takie przydatne na twierdzę. No i wszystkie dziesiątki, jakie mi się udało kupić, rzecz jasna.
Mhm, mhm. Mhm. No i właśnie na PC2 masz największą ilość zniszczonych pojazdów, bo 11. Co takiego fajnego w tym czołgu jest? No i w ogóle powoli będziemy puszczać bitwę. Jesteś gotów?
Tak, ja jestem gotów.
Dobra, to ja włączam bitewkę, trzymamy kciuki, żeby nas za wysoko nie rzuciło, a ty opowiedz, co w tym czołgu jest takiego fajnego.
No to PZ2 jest to czołg lekki, to raczej każdy wie, ale specyfikuje go bardzo fajny magazynek, który ma bardzo mały czas między strzałami oraz bardzo szybkie przeładowanie. Więc jak się da na przykład wentylację oraz tam braterstwo broni, to praktycznie można strzelać cały czas tym karabinem. Jest to niezwykle przyjemne oraz jeszcze jak za czasów, kiedy były te osiemnastki, to taka PZ2 była dosyć fajnym rywalem dla te osiemnastki, czasem nie schodziła na strzała, a PZ2 potrafiła zniszczyć tę osiemnastkę nawet w przód. Więc bardzo fajnie się nią grało, teraz jest troszeczkę już inaczej, ale i tak myślę, że jest to naprawdę przyjemna maszyna.
Na trójki.
No niestety.
Na trójki.
Zrządzenie losu.
Czekaj, zobaczmy, jaką on ma tu penę. 39 peny, 51 na goldzie. Co my tu mamy? No są czołgi... <laughs> A nie, chyba...
Nie, największym problemem będzie D2 oraz ewentualnie PZ1C. Przynajmniej to jest moje zdanie.
Tak jest.
Tam jakiś większy specjalista na PZ2 może mieć inne zdanie, ale to jest moje zdanie. <laughs>
Słuchaj, jako że ty lubisz grać PZ2, ja będę ci towarzyszył. Ty mów, gdzie chcesz jechać.
Ja na początku myślałem, żeby jechać po prostu na wprost, ale myślę, że to będzie samobójcze, dlatego pojadę najpierw w prawo oraz zobaczymy, jak to się wszystko ułoży, bo to bardzo często jest takie największa zagadka, co się może stać w trakcie bitwy.
Ma dziwnie to działo ułożone tak bardzo z lewej strony wieży.
Tak.
To można jakoś wykorzystywać?
Tak, dostać skrapa jest według mnie bardzo fajne, ale trzeba pamiętać, że tylko na jednej stronie, drugiej stronie to może być, znaczy to jest broń obusieczna tak naprawdę. Z jednej strony, jak dobrze się ustawisz, to potrafisz wykorzystać to ustawienie tego karabina, ale natomiast jak się z drugiej strony źle ustawisz, to właśnie jest gorzej niż było. Dlatego trzeba grać z głową, ale również może się tak bardzo często nim tak zabawić wręcz. No niestety nas rzuciło na trzecie poziomy, gdyby nas rzuciło na topkę, to byśmy mogli się lepiej zabawić. Oj, zasłaniam ci. No niestety teraz już się przeładował, ale przynajmniej ty strzeliłeś salwę. Dobra, udało się coś. Ten M2 Light jest tyłem, ale Light 600 tu podjedzie. A nie. Okej. O, możemy w sumie szarżować. Tam już... O, jeden.
O.
Jednak mnie coś chyba bardzo, bardzo polubił ten sztry. Nie wiem, jak wymówić tę nazwę. Oj, PZ1C.
PZMC z boku, oh my god!
O! Dobra, mam je gdzieś. O, prawie wszystko podbijałem. Albo <laughs> się udało. Się poszczęściło.
Przeżyłeś?
Tak, żyję, żyję.
Przeżyłeś, żyjesz. Ty! Kurde, ten mnie pcha tu.
Który? Zaraz go weźmiemy.
Nie.
<laughs>
Dobra.
Oj, PZ3E. Go trzeba uważać.
Ale on dalej... Gdzie jest PZ3? A, ten.
O, jeny, jeny, już mi wjechał.
To jest jakaś... Aha.
Znaczy to jest taka stara PZ3, tylko że dali mu bodajże E. Mogę się mylić, ale dawno też nie grałem na tych poziomach. O, zwycięska bitwa, niestety nie jest jakaś specjalna dla nas, ale
Trochę... No.
myślę, że pokazała przynajmniej, że PZ2 potrafi odbić. <laughs> Po 300 na klatę odbiłem.
Spokojnie, jeszcze może tą D2 tutaj.
No niestety D2 raczej chyba nie przebijemy. Coś się tak obawiam.
Ja wziąłem Golda.
No ja też mam właśnie pociski złote, ale obawiam się, że i tak mu nic nie zrobimy. Znaczy w sumie możemy coś tam zrobić, ale ledwo co. A nie! O! O! Ale się pozmieniało. Jak kiedyś grałem, to ledwo co mogłem go przebić.
Wiesz, to on boczkiem stał, nie przodem, nie?
A to już zmienia całkiem postać rzeczy.
I tam w taką płytę. No mamy przynajmniej po jednym killu. Słabe obrażenia.
Najgorzej to i tak z Amixami. Małe obrażenia, bo mały tier. Tak się mogę pocieszyć w sumie.
Gdzie ten PZ1C uciekł? Ale już go nie złapiemy, bo jest po bitwie.
No niestety nie, bo skapują. No nic. Mi się przynajmniej przyjemnie grało. O, tam jest. Najważniejsze jest to, żeby mieć przyjemność z gry.
No już nic.
Się nie denerwować, w szczególności na takich małych poziomach.
O! Ty tu zrobiłeś jeszcze nawet opanowanego, czyli zablokowałeś 31 otrzymanych miałeś trafień, tylko 4 przebicia, 27 bez penetracji.
Tak, opanowanego. Tak, bo ten PZ-1C właśnie we mnie strzelał, ale nie potrafił mnie przebić. Bo PZ-2, można powiedzieć, że jak na swój poziom może ma ten nie za gruby pancerz, ale jednak ma ten pancerz, dzięki czemu jest w stanie przeżyć niekiedy takie napady złości innych graczy. <laughs>
30 z przodu kadłuba i wieży, czyli jest full.
Tak, to daje... Tak, jest ten poziom, jest to nieźle.
I 666 bitwa rozegrana na PZ2, który jest bardzo fajnym czołgiem, a on go rzuca na czwórki też, czy maksymalnie na trójki?
Nie, maksymalnie na trójki. A przynajmniej nie pamiętam, żebym wrzuciło mi kiedykolwiek na czwarte tiery.
No bo na czwórkach, no to już z taką Matyldą to byś nie powalczył, nie?
Ale no, raczej nie, ale jeśli ktoś gra Matildą, to nawet na szóstkach da radę.
No, dobra. To ja dziękuję za wspólną grę. No i na koniec oczywiście, jakbyś chciał, to możesz coś dopowiedzieć, o czym zapomnieliśmy, lub po prostu kogoś pozdrowić.
Również bardzo dziękuję. Wszystko powiedzieliśmy. Jedynie mógłbym powiedzieć, że należy się grą cieszyć, a nie frustrować. Zawsze trzeba mieć, ważne, żeby mieć dobry humor. O tak powiem. No i pozdrawiam rzecz jasna wszystkie osoby, które znam. Tam całkiem sporo, trochę ich jest, to nie będę wszystkich tam wymieniał, ale jeszcze pozdrowię swój klan. Oczywiście również mogę zachęcić, że jak osoby jakieś chętne, szukające, to może u nas się znajdzie jakiś cichy kącik.
Na pewno ciepło go przyjmiemy. No i myślę, że ciebie też pozdrawiam, Faja, no dlaczego by nie? Ja tam w sumie już więcej nic do powiedzenia nie mam, tak myślę.
A kiedy zrobiłeś tą bitewkę na Tigerze 2, gdzie ponad 3000 expa i ponad 7200 uszkodzeń?
To było, jeśli się nie mylę, mam to nawet na WoT Replaysie, ale teraz już nie będę sprawdzał, kiedy to było. Tam, wydaje mi się, że to było jakieś 3 patche temu, jeszcze chyba przed Skodą weszła, czy tam nawet wtedy jeszcze wcześniej.
A to było nagra... To później jeszcze porozmawiamy na ten temat, bo ja bym chciał właśnie dobrą bitwę pokazać na Tigerze 2, więc zobaczymy.
A to kiedyś właśnie, no, okej.
Dobra, ja ci dziękuję, no i trzymajcie się, do zobaczenia. Oczywiście za godzinkę zaczynam stream, gdzie będę rozgrywał swój jubileusz, czyli 50-tysięczną bitwę. Może będą jakieś nagrody.
A ja bardzo szybko, a ja trzymam kciuki, żeby ci fajnie poszła ta bitwa, lepiej niż nasza. No i jeszcze raz wszystkich pozdrawiam.
Trzymajcie się, do zobaczenia.